To wydaje się całkiem fajną przygodą. Na zasadzie na chwilę gdzieś tam zejść z takiego utartego szlaku podróżowania, tak? Że tu mamy wykupiony hotel, tu mamy...
To jest obłędna przygoda. I wiesz, dlaczego nie zazdrościłam? Bo ja byłam bardzo nieśmiałym dzieckiem. I jak ja myślałam o tym, że miałabym poprosić kogoś na ulicy <laughs> o nocleg albo o pieniądze, to ja wiem, że to byłaby dla mnie taka bariera, której ja bym nie potrafiła przeskoczyć, bo we mnie gdzieś to, myślę, zostało, mimo że jako duża dziewczynka pracuję sobie w telewizji, to nie wiem, to te cechy z dzieciństwa gdzieś tam pewnie się czają, więc wiesz co, zazdrościłam Gośce i Radkowi, bo byli tam razem. I to rzeczywiście, jak jedziesz tam z facetem, to mam wrażenie, że to jest absolutnie najlepsza opcja, bo masz się na kim oprzeć i w takiej sytuacji może wtedy, kochanie, idź ty to załatw, po prostu to by wchodziło w grę. Ale nie wiem, czy no to jest takie pokonywanie siebie gdzieś tam, jakichś swoich ograniczeń, swoich barier i na pewno to no, przygoda obłędna. Wiesz co, jak patrzę, nie no, ja bym się bała. <laughs> Zwyczajnie, tak, zwyczajnie.
Po prostu.
Byłam na takiej wygodnej pozycji, z której mogłam ich obserwować. W życiu się tyle nie naczekałam. Ja tam naprawdę czekałam po parę godzin, bo oni dobiegali w bardzo różnym czasie. Ja jestem dla nich metem, ja jestem dla nich tłem. To nie jest tak, że ja nie jestem gwiazdą tego programu. Oni są bohaterami, gwiazdami tego programu. Ja jestem tłem, jestem moderatorem, jestem startem, jestem metą, jestem grą amulet, jestem drogowskazem czasami. Rozdaję im koperty i moja rola głównie polegała na czekaniu przy tym czerwonym stoliku z tą czerwoną flagą <laughs> i z tym czerwonym dywanikiem i to czekanie naprawdę, naprawdę trwało, <laughs> ale też było emocjonujące, bo mogę wam zdradzić kulisy, no bo to jest tak, że każda z tych par ma GPS, my wiemy, jak oni się poruszają, no z każdą parą też jest reporter i operator.
W sensie wy wiecie, gdzie oni są.
My wiemy, tak, my wiemy, gdzie oni są i co robią. My dostajemy te informacje, co się dzieje i ta akcja, te sytuacje się tak często zmieniały, znaczy to były takie zwroty akcji, że czasem śmialiśmy się z naszą ekipą, z ludźmi z produkcji, że gdybyśmy chcieli ten program wyreżyserować, to by tak dobrze nie wyszło, bo tam naprawdę będzie się... O Jezu, to wszystko będzie się zmieniać. Tam oglądajcie po prostu.